Słyszałam informację o tym, że Jezus umarł za moje grzechy, ale tak naprawdę nie wiedziałam, co to oznacza. Wielokrotnie słyszałam tę informację i wielokrotnie wyznawałam, że Jezus umarł za moje grzechy, ale byłam osobą, która obwiniała się za swoje błędy. Byłam osobą, która nie potrafiła sama sobie wybaczyć swoich błędów. I wiedziałam, że te błędy właśnie oddzielają mnie od Boga. To sama sprawiedliwość oddzielała mnie tak naprawdę od Chrystusa. Bo kiedy, kiedy żyłam niby moralnie dobrym życiem, to uważałam, że mi należy się kontakt z Bogiem, że należy mi się zbawienie i niebo. Ale kiedy gdzieś tam skręciłam, kiedy zgrzeszyłam, to zaczęłam się obwiniać i mówić: nie, mi się już nic nie należy, u Boga mam przegrane i na pewno nigdy nie będę miała z Nim kontaktu. Co to było? To była moja sama sprawiedliwość. A wyznawałam, że Jezus umarł za moje grzechy. Ale chcę Ci powiedzieć o przełomowym momencie w moim życiu. W dwa tysiące piętnastym roku porzuciłam swoją samosprawiedliwość i uwierzyłam prawdziwie w to, że Jezus umarł za moje grzechy. Co to znaczy w praktyce, że Jezus umarł za moje grzechy? To oznacza to, że jest dla mnie przygotowane przebaczenie ze względu na to, że Jezus Chrystus na krzyżu Golgoty poniósł wszelki mój grzech, wszelkie moje odstępstwo, wszelkie, wszystkie te przewinienia, za które sama siebie obwiniałam. I On umarł na krzyżu. Więcej, On wstał z martwych, On zmartwychwstał, On wstąpił do nieba, On żyje i króluje i może być dziś Twoim Panem i Zbawicielem. W tym kraju mówi się, że Jezus jest Panem, że Jezus jest Zbawicielem, ale dla wielu ludzi to tylko slogan. Dlaczego tak mówię? Bo ja też tak miałam. Obchodziłam święta, przyjmowałam sakramenty, żyłam w katolickiej rodzinie, ale Bóg nie był dla mnie w ogóle znaczący. Znałam Go tylko z opowieści, z, z jakiejś historii. Ale chcę Ci powiedzieć, że Bóg jest osobą. W dwa tysiące piętnastym roku poznałam Jezusa Chrystusa jako osobę i chcę Ci powiedzieć, że nie ma żadnych przeszkód, abyś dzisiaj mógł Go poznać osobiście. Nie ma żadnych przeszkód, ponieważ przeszkodą był grzech, ale Jezus Chrystus, tak jak wcześniej wspomniałam, On zniszczył, On zniszczył grzech, On pokonał diabła i dzisiaj piłka jest po Twojej stronie. Jeśli dziś chcesz się pojednać z Jezusem, a potrzebujesz tego, to zawołaj do Jezusa. Przeproś Go za to, że tak naprawdę żyłeś bez Niego.
I poproś Go o to, aby On przyszedł do twojego życia. A chcę ci powiedzieć, że jeśli zrobisz to ze szczerego serca, nie zawiedziesz się. Ja doświadczyłam mocy Bożej w dwa tysiące piętnastym roku. Chorowałam na depresję. Miałam nerwicę. I w momencie, kiedy spotkałam się z realną osobą Jezusa Chrystusa, zostałam w jednej chwili uzdrowiona. Chcę ci powiedzieć, że próbowałam różnych rzeczy. Próbowałam pozytywnego myślenia, wyznania, ale to wracało. Te czarne myśli. Nie widziałam sensu. Ale kiedy zawołałam do Jezusa Chrystusa, zrozumiałam, że On jest. I zrozumiałam również, że On mi przebaczył. Przyjęłam przebaczenie. Czy ty dziś przyjmujesz przebaczenie? Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy. I bramka jest otwarta. Dziś jeszcze uznaj Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela i pojednaj się z Nim. Póki jeszcze jest czas, póki jeszcze nie wrócił On. Możesz mieć wiele rzeczy na tym świecie. Możesz mieć dobrą rodzinę, pieniądze, mieszkanie super. I zapracowałeś może na to swoimi rękoma. I cieszysz się z tego. I to są dobre rzeczy. Ale jest jedna rzecz, na którą nie zapracujesz. I to jest zbawienie. Ale Bóg jest dobry. I On dał ci zbawienie za darmo. Ale też masz wolną wolę i On nigdy nie naruszy twojej wolnej woli. Przyjmij dziś zbawienie i bądź zbawionym człowiekiem. Zbawionym człowiekiem od śmierci wiecznej.